Cześć, witam Was na kanale nowakAudio. Jedziemy z trochę spóźnionym odcinkiem Dzienniki Audio. Będzie dzisiaj krótko i na temat. Zaczynamy od nowości, od tego, co się dzieje na rynku. Znana i lubiana marka wkładek, producent wkładek gramofonowych, marka Hana, wprowadza taki model pośredni Hana Blue. Jest to model pomiędzy Umami Red a ML. W Polsce ma kosztować około 999. Jak producent sam określa model Umami Blue, ucieleśniając prawdziwe poczucia synergii, Hana Umami Blue łączy podstawowe składniki Umami Red i Hana ML, aby ustanowić nowy standard wydajności muzycznej wartości. Bardzo ładnie wygląda. Mam nadzieję, że uda mi się ją otrzymać do recenzji. No dobra, a jeżeli chodzi o to, co ciekawego jeszcze poza tym w świecie audio, no to znana i lubiana marka Lumin, czyli można powiedzieć jedna z najbardziej uznanych firm, która się specjalizuje w cyfrowych odtwarzaczach, w strumieniowych odtwarzaczach audio, chociaż w sumie chyba też ma jeszcze końcówkę mocy jakąś w swoim asortymencie. I wiadomo, że ta marka powstała w wyniku powołania od specjalistów cyfrowej obróbki obrazów firmy Pixel Magic Systems z siedzibą w Hongkongu. I co? Pierwszy Lumin to chyba był model A1, z tego co pamiętam, a teraz jest Lumin U2, czyli chyba to jest nowy topowy odtwarzacz plików. Streamer. Oczywiście pojawiło się też urządzenie P1 nie tak dawno, czyli takie coś, co łączy w sobie i odtwarzacz DAC plus transport z liniowym przedwzmacniaczem, czyli takie, kurczę, dość uniwersalne urządzenie. Później wprowadzono tańszy transport Luminia U2 Mini, a po nim pojawił się znakomity, oceniany odtwarzacz sieciowy Lumin T3. W 2023 firma rozpoczyna dość mocno od premiery topowego transportu Lumin U2. No, wygląda bardzo dobrze. Zastosowano nowy szybki procesor, który jest sercem całego układu. 4 kryształowe oscylatory zegarowe o wyjątkowo niskim poziomie szumów fazowych. Odtwarzacz plików ma możliwość podłączenia do sieci światłowodowej, co zapewnia całkowitą izolację od szumu cyfrowego sieci. Zamontowano też aż 3 porty USB, w tym jedno specjalnie wyciszony, dedykowany połączeniom z przetwornikiem cyfrowo-analogowym.
No dobrze, ja, że tak powiem, specjalistą, jeżeli chodzi o odtwarzanie plików i granie, że tak powiem, muzyki z plików nie jestem. Głównie odtwarzam wyłącznie, a właściwie to wyłącznie odtwarzam z płyt winylowych. To tyle. Druga rzecz, jaką chciałem Wam pokazać, to jest temat związany z giełdą. Mój kolega podrzucił mi kilka rzeczy, które no, oglądajcie zdjęcia, będą też ceny, część tych urządzeń, naprawdę fajne rzeczy tutaj podrzucił. Na pewno dba o sprzęt i warte rozważenia. Na pewno ASR mi się podoba z tych rzeczy, które on poleca. Nie wiem, czy to jest sprzed 93, no ale raczej tak. ASR Emiter wycenił jedynkę HD na 9999. Lua, czyli wzmacniacz lampowy na L34 ponoć wewnątrz. Są telefon Kenny 6000, Kenwood KA 8100 2500, Mark Levinson Retro Music Model 3 Reference Line Level Premium FIFL za 12 000 zł, Hegel czarny plus H100 plus CDPA2 SE czarny 7000 komplet, Rotel RA06 SE plus Compact też 06 2500, Audio Analogy Master CD 299, Dynavox T PR3 549, Musical Fidelity V-Link 2 799. Posiada też zespoły głośnikowe takie jak Focal Temptation, po renowacji głośników nowy lakier 3999, B&W 802 S2 799, HGB Volea, bardzo fajne kolumny. Przepraszam, 2,5 tysiąca, B&W CM 5 2,5 tysiąca, Lua Diva 4.3 2,5 tysiąca, Swansy, bardzo też ciekawe głośniki M1S za 2000 zł, SD Acoustic SD3R czarny fortepian, nowy lakier 1900 i Rogersy LS6A przez 2 1500 zł. Nie wszystko mi tutaj zdjęcia wysłał, jak widzicie, no ale tak to wygląda. Dobra, zerknijcie sobie ze mną, co tam na giełdzie. Sorry za mój głos, ale jeszcze jestem trochę przeziębiony, grypa mnie dopadła. Także miłego oglądania giełdy, wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was serdecznie. Cześć! Cześć, witam Was na kanale nowakAudio, Dzienniki Audio. Co dzisiaj nowego chciałbym Wam pokazać? Po pierwsze temat giełdowy. Zacznę od giełdy dzisiaj. Zobaczę sam, co ciekawego jest na świecie. Zobaczymy. Zaczynamy od sprzętu audio oczywiście.
Weźmiemy sobie kategoria sprzęt audio, głośniki kolumny. Była prośba, żeby pokazać coś ciekawego, coś fajnego dla początkujących. Wpiszmy tu kwotę 2000 zł za zespoły głośnikowe. O, coś tutaj lata, lata, lata. Więcej reklam się nie dało. Pyk. 2000 zł. Stan używane. I posortujemy sobie od najdroższych. No i jedziemy, patrzymy, co tu mamy. Kino Teufel. No niestety, z dawną marką Teufel to nie ma nic wspólnego. Jamo. SB Acoustic Monitor DIY. Coś trochę słabe zdjęcie. Być może nawet. JBL, aktywny monitor od Focala, Rubicony, Taga Harmony, Altusy, wow, dobrze. Standy, Celestion Ditton 33, no jak najbardziej, świetne zespoły głośnikowe. Na moim kanale nagrywałem film już o tych zespołach głośnikowych. 2000 zł. Nie wydają się jakąś ceną wygórowaną. Może nie jest w najlepszym stanie, widzę Fornir, ale chyba nie były naprawiane. Zobaczymy, co pan napisał. Legendarne kolumny brytyjskie Celestion 33 Ditton, dobra. 3 drożna, 30, 28, 90 decybeli. Zwróćcie uwagi, to nie jest 90 decybeli w takim rozumieniu jak my. Przy jednym wacie i tam 2 wolty z groszem, tak? Tu mamy 90 decybeli dla 4 wat. Ale jak najbardziej. Mała lampka L34 w pushpullu. Fantastycznie. Jak ktoś szuka ciepłego brytyjskiego dźwięku, to są kolumny warte uwagi. Dobra, mieliśmy Celestion T plus A, ProAc tablet. No dobra, no to teraz coś do sypialni. Przetworniki SISA, BB Ring, Bass Reflex, małe monitorki.
Dużo pan nie napisał, ale 2000 zł Poznań. To jest dobra cena, to jest jakaś taka propozycja dla malutkich pokoi lub sypialnia. 2000 jak najbardziej, takie proaki są ok. Te kefy, które tam widzieliście, niespecjalnie. To z 500 kiedyś, kurczę. No, już jak tylko weszły, to myślałem o takich kolumnach, czyli tam powiedzmy lata 90. Teufel nie polecam. Altic Lansing, tych nie znam. Bose, Dali Concept 6. Zestaw 5.0. Kolumny IQ. No, słuchajcie, to jest bardzo dobra rzecz. Mamy tu Wi-Fi, Wi-Fi generalnie. A tu mamy jakieś mniejsze. Super. Pan narobił ciekawych zdjęć, mało wyraźnych i nie wiadomo, o co chodzi. Tak jak na zdjęciach. Cena do uzgodnienia 2000 zł, czyli co? Obie pary? Jeżeli tak, to śmiało można brać. 2000 zł, ok. Klipsze te JBL też cieniutkie raczej. Dobra. A, no i tutaj samych, no nie wiadomo, o co chodzi z tymi kolumnami. Triangle Altea. No, bardzo fajne głośniki. Oława. Jak ten... Chyba się panu przewróciły. Chyba nawet na pewno. Ajajajajaj. No, oprócz walorów estetycznych to tak średnio, ale brzmieniowo jak najbardziej są to ciekawe głośniki. Warto się nimi zainteresować w tej cenie 2000 zł. Pewnie ta cena jest spowodowana tymi uszkodzeniami. Snell J3. O kurczę. W tej cenie takie monitorki jak najbardziej. No to jakiś chyba, kurczę, kolekcjoner. Kolumny z USA. No. Dobra, pan ma tam dużo różnego szuwaksu. Ale te Snelle naprawdę interesujące. Dobre monitory do domu za 2000 zł jak najbardziej. Myszyn, kantony. Komuś brakuje basu, to jak najbardziej. Może pójść w kantony. Eposy S14. No, bardzo dobre zespoły głośnikowe. Nie ma może jakiegoś super basu, ale do jazzu fenomenalne. Te monitory audio niekoniecznie. MB Quarty też fajne, ale nie. Te Eposy już mniej tak fajne jak tamte poprzednie. JBL, JBL.
Acoustic Quality Vega. To ciekawe. JBL TI 1000 też dobre monitorki. Tonsil Magnat Altus 200-300. Ja pierdzielę. Naprawdę. To w ramach żartu. Nie wiadomo, co to jest właściwie. Na pewno nie są to kolumny głośnikowe. Dobra. Dzisiaj tak na luzie do Was sobie tak pitole. Infinity Kappa, mocny tranzystor. Można spróbować szczęścia. Quadrale Odin Phonology, czyli bardzo fajne też głośniki od niemieckiego Quadrala, takie podstawowe, chociaż nie wiem, czy te 2000 to jest niezawygórowana cena za nie. Tym bardziej, że są takie troszkę obdrapane. A nie, 350 zł do negocjacji. Nie, no to słuchajcie, jak ktoś chce tanie głośniki, to chyba nic taniej nie znajdziemy. Na pewno. Fisherki, Energy, Q-Acoustic. O! No, te B&W kiedyś były naprawdę warte ceny, ale co to kurczę jest na tych głośnikach? Dziwne te zdjęcia jakieś. Jeżeli sprawne, to jak najbardziej. Sprawne 100%. Mhm. Okuniew koło Warszawy. Tomek. No Tomek. Fajne te kolumny są jak najbardziej. Dobra, poszukamy jeszcze czegoś. DC 2000 za 2000, spoko. Pięciodrożne DIY, dobrze, że nie 17-drożne. STX to odpada, no sorry, nie jestem fanem marki. Te posty naprawdę super. Dobra, polećmy sobie dalej jeszcze, czy coś znajdziemy ciekawego do 2000. Tonsile, no to nie. To jest coś ciekawego. Okej. Pylony to może nie. Te kantony nawet spoko. Celestion 33, ale tamte są fajniejsze. B&W CDM1 też bardzo fajny zespół głośnikowy. O, widzę, że tych TI 1000 JBL jest sporo. Dobra.
Audio Akademii Fibl trójki jak najbardziej. Czy coś mnie tu zaskoczy? B&W, Focale, Tonsilki. Dyna Audio 500, Vintage, okazja, promocja, super. Redfordy, monitory, dobrze, na Goodmansie, bardzo fajne głośniki też. No i chyba zostawimy te na tych proakach, zakończymy, bo tu nic innego ciekawego nie widzę póki co. Znowu Audio Akademii. Tak. Dobra, jeszcze kolejna propozycja to są te proaki. Jak najbardziej godne też, troszkę większe pomieszczenie jak tamte poprzednie. Wyglądają naprawdę dobra, w dobrym stanie. Co tu pan napisał ciekawego? Proak Super Tablet, Extremal Bass Tablet. Nie, słuchajcie. Warto na pewno w kwocie 1950 zainteresować się tymi proakami. Dobra. To mamy głośniki. Zobaczmy. Zobaczmy dalej. No co? Zobaczymy gramofony. Czy do 1500 zł uda się zobaczyć. Używane i najdroższe. Elak spoko, Kenwoodzik też spoko, Thorens 295 tak sobie. Sony, Yamaha. Lenko już 1500 zł, kurczę, pewnie w Niemczech jeszcze można kupić za 500. Co prawda może rozwalone, ale... No cóż, no znowu mamy Thorensa 318, już kiedyś o tym mówiłem. 1500 zł to jest to dobra cena za ten gramofon. Wkładka, ortofon OM tam ileś. Tu mamy dzielony, on jest zawieszony, naprawdę dobry, dobry gramofon. OM10, no okej. Na start jak najbardziej. Mamy tego Thorensika, zobaczymy, czy jeszcze jest coś godnego uwagi. O, ten Onkyo 1500, no też jest fajny gramofon. O, 1500 za Unitrę, spoko. To już bym wolał tą Reggae Planar.
Laxman 2,84, dobra cena. 160 za 1500 zł. Ludzie za tyle wystawiają Daniela, masakra. Dobrze wygląda. 1500 zł za Thorensa 160 w dobrym cenie, to uważam, że nie jest to zła cena, chociaż chyba wolałbym 318 tą wyżej. Raczej na pewno. Laxman, dobra, to już był. Pionier, Pionier. Thorens 318 za 1500 kolejny. To jest to dobra cena. Denona nie polecam. 320 za 1500 zł. Jak najbardziej. Dobra. Dual Igła. 604 to jest bardzo dobry gramofon od Duala. Jak najbardziej 1500 zł to jest dobra cena. Zobaczmy, co tu mamy. Technicsa. No niestety, przepraszam, ale ja nie jestem fanem marki Technics. Adam 1450. No nie komentuję, to każdy może sobie wystawić za ile chce, jak najbardziej. Nie pojmuję kupujących, może bardziej w ten sposób, no ale dobra. Chyba że z sentymentu, okej, w porządku. W takim wypadku jak najbardziej. Kenwoodzik też bardzo ok. Lenco za 1300, no to już bardziej. Ten Sharp też przyzwoity. Thorens TD240 nie polecam. Rega P1 z wkładką Rega Bias 2 1300. Lenco, dobrze, widzę, że trochę tych Lenco. 105. Znowu Lenco i znowu 500 reklam. Lenco L78. Sansui, no bardzo dobra cena, 1250. Dualek P2 1201, tylko ta wkładka Regi do niczego się nie nadaje. A tak na dobre Audiotechnika 3600. Pionier 518, jak najbardziej dobra cena. Technics. Rega, Planar trójka 1200 zł i na tym kończymy, słuchajcie. To jest to starsze, fajniejsze ramię. Sumiko Pearl.
Pan Jakub, Tczew Pomorskie, 1200 zł. Ramię Akosa R200 to jest naprawdę spoko. Nie wysyła pan. No ale słuchajcie, 1200 zł. Jakby udało się kupić komuś za 1000 zł, to tak na dobrą sprawę te ramię jest tyle warte. A reszta gramofonu gratis. Więc dziś kończę na tym gramofonie Rega Planar 3. Dobra, i jeszcze jeżeli chodzi o wzmacniacze, no to tutaj może będzie krótka piłka. Mamy wzmacniacze 1500 używane i posortujmy od najdroższych. Jedziemy. Końcówka mocy Sumo Polaris. Dobra, Laxman, spoko. 1500 Denon też spoko, spoko. Elizabetka, Sansui, DIY. No dobrze, jest jakiś normalny wzmacniacz. Pionierki. No dobra, Exposure. No i proszę bardzo. Trzeba chwilkę poszukać, żeby coś znaleźć wartościowego. Dobrze skonstruowany wzmacniacz, dobrej kontroli niskich tonów, bardzo fajna średnica. No, jak najbardziej. Cena 1500 zł. Polecam ten wzmacniacz. To jest dobra cena. Zobaczymy, czy jeszcze coś uda się znaleźć. Super bieliznę można znaleźć. Dobra. Cyrus trójka. Też dobra. Arkham, Cambridge, nie wiadomo, o co chodzi. Jak się pan zdecyduje, co sprzedaje. Danone, Pioniery. Dobra, to sobie można odpuścić. Cambridge Audio też. Ten Sony jest mocny zawodnik. Pioniera 50, 1500 zł, jak najbardziej. Dobra, jeszcze zobaczymy, może jest coś ciekawego. Musica, Rega Brio, taki kieszonk. Zobaczcie, wzmacniacz NAD 355B, dużo lepszy od tam powiedzmy 3020 za 1500 zł. Widziałem, że niektórzy wystawiają za tyle. New Prime, ale to jest słuchawkowa, ok. Exposure 1490. O, zobaczcie, NAD 320, 1500 zł. Tam był wyższy model NADa, lepiej grający i kosztujący te same pieniądze.
Zestaw Arcam 9, kompakt i wzmacniacz za 1450 zł. No to spoko jest cena. We wzmacniaczach jest większy nieurodzaj. Nad Sansui, dobra, spoko. L230 za 750 zł, śmiało. HK 665,50 też miałem taki, 1400 zł, to szaleństwo jakieś. 321 za 1400, śmiało. No i już wiem, na czym skończymy. Na tym kończymy, słuchajcie. Talk Electronics. Jak ze starych Philipsów tam, kurczę. Świetny wzmacniacz, słuchajcie. Ile pan tutaj chce za niego? 1400 zł. Polecam. No dobra, słuchajcie. Tyle, jeżeli chodzi o giełdę.